Witam Państwa. Myślę, że Boga to nie obraża, co mojej głowie się przydarza. Mego umysłu bujna fantazja to wyraz uczuć, nie kurtuazja. Przekażę dzisiaj głos z daleka do człowieka, jako reakcję na ostatnie wydarzenia u naszych wschodnich sąsiadów. Dałem Ci życie, stworzyłem raj, prosiłem tylko radość mi daj. Lecz zamiast słów podziękowania bez żalu depczesz me przykazania. Co czuje ojciec, gdy dziecię jego zamiast do dobra lgnie wciąż do złego? Z rad tych troskliwych o dziecka los kpi nieprzerwanie, śmieje się w głos. Nawet gdy skutki nieposłuszeństwa szczytów sięgają swego szaleństwa, gdy ludzkie życie zabierają, głosu mojego nie słuchają. Czy nie wystarczy tego złego, co niesie życie dla każdego? Kosz ciężkich chorób, nieprzyjemności, walki o byt swój, szczęście w miłości. Musisz dokopać swemu bliźniemu, by ulec złemu podnieceniu? Cieszy cię, kiedy jego ramiona coraz to większe dzierżą brzemiona swych niepowodzeń, gdy losu ciosy lament wzbudzają aż pod niebiosy? Postaw się w roli tego człowieka, który na pomoc z twej strony czeka, a ty z rozkoszą, w złości, zachwycie, zamiast go wspierać, rujnujesz życie. Zamiast radości przynosisz gniew. Zamiast przyjaźni przelewasz krew. Nie taki obraz życia ziemskiego był w zamierzeniach planu mojego. Czas już najwyższy pokonać zło, by dobro, radość były za tło życia ludzkiego na mojej ziemi, którą kształtujesz rękami swymi. Podaj drugiemu pomocną dłoń, gdy niepowodzeń ciągnie go toń. Niech czas na ziemi pielgrzymowania wypełnią takie twoje działania, co rozjaśniają ludzkie oblicze. Uśmiech malują. Ja na to liczę. Wiecznie na ziemi nikt nie bytuje. Władzy, bogactwa nie zachowuje. Wszystko zostawia, gdy zabrzmi róg, co wzywa cię na boski próg. Są wśród was ludzie wyróżnieni, mamoną wielką obdarzeni. Władzą nad losem kraju i ludzi, niech ich sumienie się obudzi. Z mandatu ludzi panowanie niechaj cechuje poszanowanie, nie ujarzmianie swego narodu, do pojednania wiedź go pochodu. Czas już zakopać topory wojny, by zapanował czas spokojny.
Tysiące lat historii życia niech wzbudzą rozum do odkrycia, by nie powielać błędów przeszłości. Gdy jeden człowiek w swej chorej złości, siedząc bezpiecznie w luksusowym schronie, patrzył, jak w mrocznym morzu krwi tonie człowiek, co bliźnim jest dla drugiego, kto dał mu prawo do działania takiego, by naród jeden słać przeciw drugiemu. Zawierz człowieku rozumowi swojemu i nie ulegaj manipulacji. Wrogiem twym wódz ten, co dla atrakcji swojego życia w przepychu nudzie gdzieś ma twe życie w potu trudzie. Nie stoi wcale o twój los, na swych ambicji zerka nos. Człowiek jest dla człowieka bratem, nie żadnym wrogiem, jak świat światem. Więc nie obrażaj swego sąsiada, tego ci robić nie wypada. Jednych rodziców jesteście dzieci. Czas wam upływa, zbyt szybko leci, by zamiast cieszyć się swą obecnością, otaczać bratnią się miłością, wolisz nienawiść w sercu mieć? Z nieszczęścia brata z zachwytu pieć? Brak ci, człowieku, inteligencji, by w pokojowej koegzystencji z braćmi swoimi żyć na tej ziemi? Czyżbyście byli głuchoniemi i porozumieć się nie mogli, mijając się na wąskiej grobli, skakać do oczu sobie musieli, jakbyście w życiu nie umieli korzystać wspólnie z mojej własności, zgodnie, z szacunkiem i w uprzejmości? Czyż to nie lepszy życia styl, wrogość zamienić w kultury dryl? Na wojnę światów szykujesz broń? Od gniewu złego serce swe chroń. Bo świat jest jeden, dziecko to wie, człowiek w pokoju wieść życie chce. Patrzeć, jak rodzi się nowe życie, jak świat pięknieje, jest w rozkwicie. W ruinę zmienić swe otoczenie, czy to twój cel jest? Twoje pragnienie? Zanim podejmiesz jakieś działanie, pomyśl, co będzie, co się stanie. Chciałbyś przesyłki być adresatem, gdy zamiast palmy dostajesz batem? Na koniec powiem ci, człowieku, nieważne w jakim jesteś wieku, że wrogiem twoim jest wszelkie zło, choćby pod maską dobra szło. Nie patrz na piękne brzmienie słów, oceniaj efekt, czy będziesz zdrów, czy też rezultat ich opłakany, a ty zostałeś znów oszukany. Staraj się dobro wokoło dawać, a życie będzie lepszym się stawać. Miłość rozdawaj braciom swym, jam twoim Stwórcą, Ojcem twym.
Przeze mnie słów tych przekazanie, niech wola Pana wreszcie się stanie. Niech człowiek nad Boga się nie stawia. Piekła na ziemi nam nie wyprawia. Dziękuję za uwagę. Życzę radości, pokoju i kultury bycia na tej ziemi. Pozdrawiam.